Być może towarzyszą nam mieszane uczucia, kiedy słyszymy o świętej rodzinie, która jest dla nas wzorem i kiedy uświadamiamy sobie, że naszej rodzinie do świętej rodziny jeszcze trochę brakuje, a żeby nie powiedzieć, że czasami to jest przepaść. I żeby pokonać tę przepaść, żeby przynajmniej zbliżyć się do świętej rodziny, potrzebujemy przezwyciężenia niektórych kryzysów, które dotykają nasze małżeństwa, nasze rodziny. I to, co za chwilę będziemy mówić, może być pomocą dla małżeństw z każdym stażem, ale może być też pomocą dla nastolatków, nastolatek, którzy pragną szczęśliwego małżeństwa i rodziny. I to, co mówimy, powinni usłyszeć najpóźniej na kursie przedmałżeńskim. Jest taki pan Jacek Pulikowski, który z wykształcenia jest inżynierem, wykłada na Politechnice Wrocławskiej, a z powołania jest mężem i ojcem, jak sam o sobie mówi, szczęśliwym mężem i ojcem. I chociaż na pierwsze dziecko musieli z żoną długo czekać, około dziesięciu lat, to jest szczęśliwym mężem i ojcem i ma doświadczenie czterdziestu lat pracy w poradni małżeńsko-rodzinnej i dzieli się tym doświadczeniem. Napisał taką książkę Warto naprawić małżeństwo, gdzie można powiedzieć, to jest synteza tych czterdziestu lat, tych czterdziestu lat spotkań i tego doświadczenia. I kiedy pan Jacek spotyka się z ludźmi, ma jakąś konferencję, można tę konferencję też w internecie obejrzeć, to na początku mówi tak: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I dalej, to jest najważniejsze, co chciałem powiedzieć, to jest najmądrzejsze, co mogę powiedzieć, bo w tym kryje się odpowiedź na nasze odpowiedzi na nasze pytania i rozwiązanie naszych wszystkich życiowych, małżeńskich i rodzinnych problemów. Wierność Bogu, wierność Jego Ewangelii. Jeżeli postawimy Pana Boga na pierwszym miejscu, wtedy wszystko inne się poukłada. Ale oczywiście pan Jacek daje nam mnóstwo też szczegółów i ja z tej książki, którą bardzo polecam, Jacek Pulikowski, Warto naprawić małżeństwo, chciałbym wy- wyciągnąć jedno, jedno zagadnienie, mianowicie różnicę między kobiecością a męskością, że zupełnie inaczej myśli, postrzega i przeżywa rzeczywistość mężczyzna i zupełnie inaczej kobieta. I pewnego razu przychodzi do niego mężczyzna po rozwodzie z takim grubym zeszytem, w którym było napisane, co jego żona mówiła i robiła nie tak. Pan Jacek otwiera ten zeszyt, czyta i stwierdza: proszę pana, z tego zeszytu wynika, że pana żona się zachowywała jak najnormalniejsza kobieta.
I on taki, takie pytanie zadaje, czyli ja się rozwiodłem z żoną tylko dlatego, że ona się myślała i zachowywała jak kobieta? Pan Jacek mówi, na to wygląda. I mężczyzna się popłakał. Więc samo uświadomienie sobie tych różnic już nam dużo daje. Mężczyzna zadaniowiec, skupiony na jednej rzeczy, raczej lubi świat właśnie rzeczy. Kobieta, dla kobiety ważne, ważniejsze są emocje, świat osób. I przykład, mężczyzna naprawia, mąż naprawia telewizor, żona krzyczy, mężu, obiad gotowy, dobra, dobra. Za chwilę, mężu, obiad gotowy, dobra, dobra. I co ona powinna zrobić? Przyjść do niego, złapać za ramiona. Mężu, widzisz mnie? Widzę. Obiad gotowy. Dobrze. On wstaje i idzie. Przecież cię wołałam. Nie wołałeś. Kto ma rację? Żona ma rację, że wołała, a on ma rację, że nie słyszał. I kiedy pytamy, jak wygrać szczęście małżeńskie i rodzinne, odpowiedź jest jedna. Przez wierność. Wierność Bogu, wierność Jego Ewangelii i wierność przysiędze małżeńskiej. I spójrzmy na przysięgę małżeńską. Ślubujemy, małżonkowie ślubują miłość, wierność i uczciwość małżeńską. I ta miłość to nie jest, to nie są tylko piękne uczucia z romantycznych filmów. Tutaj seriale romantyczne mogą kobietom, nastolatkom dużą krzywdę zrobić, złe wyobrażenie miłości dać, a prawdziwa miłość wyraża się przez ofiarność, pracowitość i czułość. Więc nie tylko romantyczne uczucia, to coś więcej. Ofiarność, czyli to nie jest taka postawa ty mi to, ja ci to, ty mi tego nie, to ja ci tego też nie. I na złość, i na przekór. Ofiarność, czyli nie czekam, aż zostanę pokochany, kocham. Pracowitość. I tutaj, drogie dziewczyny, nastolatki, przed wami jest wybór kandydata na męża. Zweryfikujcie dobrze, kto to jest. Najpierw obracajcie się w dobrych środowiskach, żeby zakochanie, kiedy przyszło, kiedy przyjdzie, trafiło na, na dobrą grupę rówieśniczą, ale po drugie zweryfikujcie. Pewna dziewczyna mówiła, przeksiędza, jakiego mam wspaniałego chłopaka. A co w nim takiego wspaniałego? No to, że mnie tam y, nosi na rękach swoją y, mamę, babcię, to przeklina do nich, wyzywa, jest wulgarny, a mnie to trzyma na kolanach w tramwaju. Moja droga, po ślubie w najlepszym wypadku będzie cię traktował tak jak mamę i babcię, a prawdopodobnie jeszcze gorzej.
I pracowitość. Sprawdź, jak podchodzi do obowiązków. Sprawdź, czy zgina kolana przed Bogiem, czy potrafi się przyznać do błędu, naprawiać, spowiadać, rozwijać. Bez pracowitości nie będzie szczęśliwego małżeństwa i rodziny. Miłość też się wyraża przez czułość. I tutaj my, mężczyźni, mamy pewną trudność, żeby się tego, żeby to praktykować, ale nikt nam nie zabrania uczyć się czułości od kobiet. I tutaj też dziewczyny, kobiety wyznają, że nawet jak był ojciec obecny w domu i nawet one się domyślają, że on kocha, jest pracowity, no troszczy się o rodzinę, ale bardzo oschły emocjonalny, emocjonalnie, wręcz nieobecny. Trudno jest dzieciom wtedy uwierzyć, że kocha. Więc mamy miłość, czyli pracowitość, ofiarność i czułość. Drugie, co, co ślubujemy, to jest wierność i uczciwość, ale więc przysięga jest bardzo dobra co do treści, ale żeby ją zrozumieć, potrzebujemy najpierw się zastanowić nad uczciwością, bo jeżeli zabraknie uczciwości, to będzie koniec z wiernością. W czym się wyraża uczciwość? Nie ma żadnych ważnych spraw, które są tajemnicą. Wszystkie ważne sprawy żona mówi mężowi, mąż żonie. Dla przykładu, mamusia zaczyna coś nagadywać na męża, czy tatuś na córkę, czy no jakkolwiek. I wtedy ja mówię, mamusiu, tatusiu, ja to wszystko powiem mojej żonie, mojemu mężowi, to co ty mówisz, bo my jesteśmy jedno. Nie wbijesz klina między nas. Czy do męża odzywa się koleżanka z podstawówki, chce się umówić na kawę, taką koleżeńską, i chce się mu zwierzyć z jej problemów małżeńskich. I mąż, który jest uczciwy, po pierwsze powie tej koleżance: pięknie, możemy się spotkać, ale ja przychodzę z żoną. Nie, nie, z żoną to nie, bo ja tak chcę osobiście się zwierzyć. Nie, chwileczkę. Ja mam żonę, ja przychodzę z żoną, a jak powiesz o swoich problemach przy mojej żonie, to jeszcze skorzystasz, bo ona ci lepiej będzie w stanie podpowiedzieć, co, jak rozwiązywać twoje problemy małżeńskie. I problem się zaczyna, kiedy jest brak uczciwości, kiedy są jakieś es em esy, maile elektroniczne, wiadomości, gdzie są jakieś buźki, serduszka, o któr- i o tych es em esach nic żona nie wie. I kiedy żona to odkrywa, taki kontakt, ma prawo do nieufności. Ma prawo wtedy zażądać: mężu, dajesz mi teraz hasło do twojego skrzynki mailowej, dajesz mi telefon, że mogła regularnie przeglądać, dajesz mi bilingi z, y, y, rozmów telefonicznych, ale udowodniłaś mi, że ja cię zdradzam? Nie, nie, mężu, to ty mi dałeś powody do nieufności, to ty masz mi udowodnić, że jesteś czysty, że jesteś uczciwy.
I trzecie, wierność. Wierność przysiędze małżeńskiej i ona się zasadza na wierności Bogu, a jeszcze inaczej, ona się zasadza na wierności Boga do Kościoła. Bóg nigdy nie wycofuje miłości do nas, do swojej oblubienicy, dlatego przysięga małżeńska, małżonkowie są wierni na wzór Boga. I tu jest potrzebna też wierność Bogu, wierność w relacji z Nim. Więc kiedy widzimy, mąż czy żona przestają chodzić do kościoła, przestają się spowiadać, przestają się modlić, trzeba przypominać przysięgę małżeńską. Ja przepraszam, że ciągle podaję przykład niewiernego męża. To może ktoś się poczuć skrzywdzony. Wiem, że jest mnóstwo wiernych i wspaniałych, kochających mężów, ale podaję to jako przykład, więc to, co mówimy, możemy przełożyć też na niewierną żonę. Więc to działa w dwie strony. To jest tylko przykład. I teraz widzimy, że kiedy któreś z małżonków zaniedbuje wierność Bogu, trzeba przypominać przysięgę małżeńską. Mężu, nie chodzisz do kościoła, nie spotykasz się z Chrystusem, którego zaprosiłeś w dzień naszej przysięgi małżeńskiej do naszej relacji. Przestajesz się spowiadać. To wszystko jakoś się zaczyna rozsypywać. A mąż może powiedzieć, ale ja się spotykam z Bogiem. Na rybach jak jestem, w lesie, na grzybach, ja to mam z Nim taką relację. Ale wtedy przypominamy przysięgę. Mężu, ale co ty ślubowałeś? Że tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, obecny w gwiazdach, w rybach, na grzybach, czy w Trójce Jedynej wszyscy święci? W Trójce Jedynej wszyscy święci. W obe- w, w, we wspólnocie świętych, w Kościele obecnym. Do tego trzeba wracać, do Boga w Kościele obecnym i w sakramentach. Więc wierność Ewangelii, wierność Bogu, wierność przysiędze małżeńskiej. I teraz, kiedy widzimy, że dziecko zaczyna wchodzić w kryzys, to natychmiast trzeba sobie zrobić rachunek sumienia z miłości małżeńskiej. Bo sytuacja dziecka to jest lustro, to jest odbicie, jaka jest sytuacja w małżeństwie. Kiedy małżonkowie się kochają, jest między nimi dobrze, to dziecko ma raj na ziemi. Kiedy rodzice się nie kochają, kłócą, krzywdzą, nie daj Boże rozwodzą, dziecko ma wtedy piekło na ziemi. Więc kiedy zaczyna się kryzys z dzieckiem, szybciutko trzeba odbudowywać małżeństwo i wtedy dziecko, uczestnicząc w miłości małżeńskiej, może dźwigać się z kryzysu. I teraz kilka słów o sytuacjach skrajnych. Kiedy już się zaczyna nie, nieuczciwość, która prowadzi do jakiejś niewierności, kiedy żona odkrywa, że jest jakaś relacja taka no nieuczciwa, w pewnym sensie nieczysta, to żona ma prawo odmówić współżycia, szlaban na sypialnię, szlaban na lodówkę. Jeżeli mąż nie chce się przyznać do tej relacji, romansuje, a idzie w zaparte, żona pakuje walizki, Do widzenia. I to nie chodzi o złamanie przysięgi, to nie chodzi, że żona szuka kochanka, bo wiemy, nie opuszczę cię aż do śmierci, więc nie łamiemy przysięgi małżeńskiej, ale mężu, dopóki nas krzywdzisz, trwasz w tym romansie, jesteś katem i my się od kata trzymamy z daleka. I jeżeli on nadal idzie w zaparte, nadal romansuje, kierujemy sprawę do sądu o jak najwyższe alimenty dla dzieci, zgodnie z tą zasadą, ty błądzisz, ty musisz ponosić konsekwencje. I tak samo jest w przypadku problemu alkoholowego. Już w skrajnej sytuacji mąż maltretuje psychicznie, fizycznie. Kiedy wieczorem wychodzi się napić, żona, która zna mądrą miłość, której uczy nas Jezus, Jezus szlachetnych wspiera, błądzących upomina, przed krzywdzicielami się broni skutecznie, nie daje się strącić ze, ze skały, nie daje się ukaminować, nie, da, nie nadstawia policzka, a wręcz czasami cyników publicznie demaskuje. Groby pobielane, plemię żmijowe, jeżeli się nie nawrócicie, marnie zginiecie. Więc żona zamyka drzwi, o dwudziestej drugiej mąż pijany wraca, chce wejść, żona go nie wpuszcza. On robi awanturę, próbuje wywalać drzwi, żona wzywa policję, zakładana jest mu, zakładamy mu niebieską kartę dla przemocowca. Kiedy on, nie daj Boże, później policja odjedzie, on podniesie rękę na żonę, albo jeszcze raz się powtórzy sytuacja z burdą na klatce schodowej, jeszcze raz wzywamy policję, mąż idzie do więzienia. I to jest miłość, której uczy nas Jezus, bo kiedy się bronimy przed krzywdzicielem, to mój krzywdziciel ma jedną ofiarę mniej na sumieniu, więc to było dobrodziejstwo dla niego, a nawet całą rodzinę ma mniej na sumieniu. I kiedy jest ten problem alkoholowy, może już we, jeszcze we wcześniejszych fazach, jeszcze nie są skrajne, ale kiedy widzimy, że już żona w niebezpieczny sposób sięga po alkohol zbyt często, yy, szuka odstresowania, czy mąż, to już trzeba próbować coś w tym kierunku robić. Mamy w pierwszą sobotę, w każdą pierwszą sobotę mszę Krucjaty Wyzwolenia Człowieka w intencji osób uzależnionych. W najbliższą sobotę o osiemnastej będzie, zapraszamy modlić się w, w intencji osoby uzależnionej. I zdobywamy też szczegółową wiedzę, tony szczegółów, żeby zrozumieć osobę uzależnioną, bo jeżeli chcemy kochać, musimy rozumieć tego, kogo kochamy. Więc modlitwa, wiedza i uczymy się mądrze kochać osobę uzależnioną. Ale co, jeżeli już małżeństwo, rodzina się rozpadła? Kiedy już są spalone mosty, a nawet czasami są ponowne związki, dziecko nie ma mamy, nie ma taty, jest no, sytuacja ciężka, można powiedzieć dramatyczna. Czy jesteśmy skazani na nieszczęście? Nie.
Pan Bóg przychodzi do nas. Pan Bóg wie, że lekarstwem na przeszłość jest dobra teraźniejszość. Dlatego Pan Bóg się posługuje ludźmi, żeby dać nam narzędzia pewne uzdrowienia naszych e, sytuacji życiowych. Jednym z takich narzędzi jest dwanaście kroków. dwanaście kroków jest dla alkoholików, ale na przykład jest taka książka księdza Marka Dziewieckiego Droga zwycięzców, dwanaście kroków nie z tej ziemi, czyli dwanaście kroków chrześcijan, które pomagają przezwyciężyć każdą życiową trudność. I przeczytam kilka zdań wstępu z tej książki Droga zwycięzców. Książka jest dla każdego, kto chce pokonać jakiś kryzys czy zamknąć przeszłość, która ciąży. To także książka dla tych, którzy chcą się nieustannie rozwijać i stawać piękniejszą wersją samych siebie. Niezawodnym przewodnikiem dla jednych i drugich może stać się program dwunastu kroków. Chodzi tu o kroki Boga, który jest nie z tej ziemi. O kroki nie z tej ziemi, gdyż kroki te są oparte na Biblii, a Biblia to dar od Boga. To On tak cudownie nas stworzył, że z Jego pomocą możemy pokonać każdy kryzys. I ostatnie narzędzie, o którym chciałbym wspomnieć, akcja zorganizowana przez księdza Dominika Chmielewskiego, lidera Wspólnoty Wojowników Maryi, którzy razem z nami się modlili podczas peregrynacji. Akcja Nazaret moim domem. Dzisiaj w Ewangelii czytaliśmy: Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Czyli przez czterdzieści dni po narodzinach Jezusa Maryja przez modlitwę oczyszczała się, oczyszczała swój dom, oczyszczała swoją rodzinę, po to, żeby po czterdziestu dniach ofiarować Jezusa Panu Bogu. I ta akcja ma to za zadanie. Ruszyła przedwczoraj, dzisiaj jest trzeci dzień, ale możemy śmiało dołączyć, żeby codziennie pomodlić się, przeczytać Psalm pięćdziesiąty pierwszy, Psalm pokutny. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Czyli y, przebłaganie Pana Boga za grzechy nasze, grzechy naszej rodziny. Później dziesiątka różańca, ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny na Królową Nieba i Ziemi. Przygotowujemy się, żeby uczynić Matkę Bożą, przyjąć ją jako Królową naszych rodzin, naszych relacji, naszego narodu. I później Psalm sto dwudziesty pierwszy, powierzenie się Bożej opiece. I drugiego lutego finał w Matki Bożej Gromnicznej, czyli w uroczystość ofiarowania Pańskiego. Ofiarujemy nasze domy, nasze rodziny Trójcy Świętej. Schronimy się tak jak Święta Rodzina w Nazarecie, schronimy się pod płaszcz Świętej Rodziny, powierzymy siebie Bogu Ojcu. Amen.